Napisałam, właśnie spłaciłam kredyt mamy. Siostra odpisała to, teraz jest ci coś winna? Siedziałam w swojej małej kawalerce na warszawskim Mokotowie, trzymając w dłoniach ostatnią ratę kredytu hipotecznego mojej mamy. dwadzieścia lat spłacania, dwadzieścia lat miesięcznych wpłat po tysiąc złotych, dwadzieścia lat poświęcania własnych marzeń. W końcu było po wszystkim. Mama mogła spokojnie mieszkać w swoim domu w Radomiu, a ja, ja mogłam w końcu zacząć żyć dla siebie. Mam na imię Kasia Kowalska i mam trzydzieści osiem lat. To, co wydarzyło się tego grudniowego dnia w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, zmieniło wszystko w mojej rodzinie. Historia, którą zaraz opowiem, dotyczy pieniędzy, rodziny i odkrycia, że czasami ci, których kochamy najbardziej, mogą być najbardziej toksyczni. Jeśli kiedykolwiek czułaś, że twoja rodzina wykorzystuje twoją dobroć, zostań ze mną do końca tej historii. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, bo razem pomożemy wszystkim kobietom, które przechodzą przez podobne sytuacje. Wszystko zaczęło się dwadzieścia lat temu, gdy mama straciła pracę w fabryce tekstylnej w Radomiu. Miała wtedy czterdzieści lat, rozwód za sobą i dwójkę córek do wykarmienia. Ja byłam najstarszą, miałam osiemnaście lat i właśnie kończyłam liceum o profilu ekonomicznym. Moja młodsza siostra Agnieszka miała czternaście lat i była oczkiem w głowie mamy, zawsze była u, która mogła wszystko. Pamiętam dokładnie ten dzień, gdy mama wróciła z zakładu z kartonowym pudłem swoich rzeczy. Płakała w kuchni, a ja robiłam herbatę i próbowałam ją pocieszyć. Co teraz będzie? Pytała przez łzy. Jak dam radę was utrzymać? Kasiu, powiedziała mama pewnego wieczoru, gdy siedziałyśmy przy kuchennym stole w naszym małym mieszkaniu na osiedlu Gołębiów. Muszę wziąć kredyt na dom. Nie mogę już płacić czynszu za to mieszkanie, a ceny tylko rosną. Spółdzielnia podniosła czynsz już trzeci raz w tym roku. Pamiętam, że na dworze spadał pierwszy śnieg. Było zimno, a w mieszkaniu ledwie grzały stare kaloryfery, które trzeba było stukać, żeby zaczęły działać. Mama pokazała mi ofertę z P K O B P, dom na przedmieściach Radomia, w dzielnicy Michałów, z małym ogródkiem, trzy pokoje i garaż. Wyglądał jak marzenie z kolorowych magazynów o wnętrzach. Ale mama, jak spłacimy kredyt? Nie masz pracy, zapytałam, przerzucając dokumenty. Znajdę pracę, odpowiedziała z determinacją. A ty idziesz na studia zaoczne i będziesz pracować. Razem damy radę. Wtedy wydawało mi się to dobrym planem. Byłam młoda, pełna energii, przekonana, że wszystko się uda. Nie wiedziałam, że podpisuję kontrakt na dwadzieścia lat mojego życia. Pierwsze lata były ciężkie, ale jakoś dawałyśmy radę. Ja pracowałam w małym biurze księgowym na warszawskiej Pradze, mieszkałam w wynajmowanym pokoju u starszej pani na Mokotowie i co miesiąc, dwudziestego piątego, transferowałam tysiąc złotych na konto mamy. To było święte.
Nawet gdy sama musiałam pożyczać na jedzenie, mama dostawała swoją ratę. Ona znalazła pracę w sklepie spożywczym Żabka, ale zarabiała niewiele, jakieś tysiąc dwieście złotych na rękę. Moja siostra Agnieszka chodziła do liceum plastycznego i marzyła o studiach na Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Kasiu, jesteś aniołem, mówiła mama przez telefon co miesiąc, gdy dostawała przelew o piątej rano, bo zawsze sprawdzała konto jako pierwszą czynność dnia. Nie wiem, co byśmy bez ciebie robiły. Jesteś najlepsza córką na świecie. Ale z czasem zaczęłam zauważać pewne rzeczy, które wcześniej przyjmowałam za normalne. Agnieszka dostawała wszystko, czego chciała. Nowy Samsung, ubrania z Reserved, wyjścia z koleżankami do McDonalda, wakacje nad morzem. Mama tłumaczyła, że dziecko musi mieć normalne życie, nie może się wstydzić przed rówieśnikami. A ja? Ja mogłam sobie pozwolić na jedno wyjście do kina Galaxy miesięcznie i to na seanse studenckie za piętnaście złotych. Po pięciu latach spłacania kredytu spotkałam Tomka na kursie języka niemieckiego w Berlitz. Pracował jako programista w małej firmie I T, był inteligentny, zabawny i chciał ze mną budować wspólną przyszłość. Pochodził z Wrocławia, miał podobne doświadczenia z rodziną, więc wydawało mi się, że się rozumiemy. Kiedy powiedziałam mamie, że myślimy o ślubie, jej reakcja była dziwna. Zamilkła na długo, a potem westchnęła ciężko. Kasiu, to wspaniałe, ale mam nadzieję, że nie zapomnisz o swoich obowiązkach wobec rodziny, powiedziała, poprawiając firanki w salonie swojego domu. Jakich obowiązkach? Zapytałam. No, kredyt. Przecież nie zostawi mnie z tym sama? To byłoby nieodpowiedzialne. Pamiętam, że poczułam wtedy dziwny ucisk w żołądku. Jakby coś było nie tak, ale nie umiałam tego nazwać. Tomek był zrozumiały, gdy wyjaśniłam mu sytuację. Rodzina to rodzina, powiedział. Będziemy sobie radzić. Pobraliśmy się skromnie, bez wielkiej uroczystości, bo nie było na to pieniędzy. Agnieszka miała wtedy dwadzieścia cztery lata i studiowała w Krakowie. Mama opłacała jej akademik, książki, utrzymanie. A skąd brała pieniądze? No, przecież miała wsparcie od starszej córki. Kolejne lata mijały w podobnym rytmie. Ja i Tomek mieszkaliśmy w małej kawalerce, oszczędzaliśmy na każdym groszu, odkładaliśmy na własne mieszkanie. Ale te pieniądze jakoś nigdy się nie gromadziły, bo zawsze były jakieś wydatki. Mama potrzebowała nowej pralki. Agnieszka musiała pojechać na praktyki do Włoch. Mama zachorowała i potrzebowała pieniędzy na prywatną wizytę u lekarza. Kasiu, jesteś jedyną osobą, na którą mogę liczyć, mówiła mama za każdym razem, gdy prosiła o dodatkowe pieniądze. A ja czułam się potrzebna. Ważna. Niezastąpiona.
Przełom nastąpił siedem lat temu. Tomek dostał awans i dobrą propozycję pracy w Niemczech. To była szansa na nowy start, na lepsze życie, na w końcu odłożenie pieniędzy na własny dom. Nie mogę jechać, powiedziałam mu wieczorem, gdy siedzieliśmy na kanapie w naszej małej kawalerce. Dlaczego? Zapytał, nie kryjąc zaskoczenia. Mama, kredyt, nie mogę jej zostawić. Tomek patrzył na mnie długo, jakby widział mnie po raz pierwszy. Kasiu, masz trzydzieści jeden lat. Twoja siostra ma dwadzieścia siedem. Czy nie uważasz, że pora, żeby one same się sobą zajęły? Nie rozumiesz, odparłam. To moja rodzina. Mam wobec nich obowiązki. A co z obowiązkami wobec siebie? Wobec nas? Tej nocy kłóciliśmy się do rana. Tomek wyjechał do Niemiec sam. Zostałam w Warszawie, w swojej rutynie, z miesięcznym przelewem dla mamy i poczuciem, że robię właściwą rzecz. Ale po roku zaczęłam otrzymywać zdjęcia od Tomka. Jego nowe mieszkanie w Berlinie. Wycieczki po Europie. Nowe życie, które mógł być też moje. A ja? Ja dalej siedziałam w tej samej kawalerce, płaciłam ten sam kredyt, słuchałam tych samych próśb o pieniądze. Agnieszka w tym czasie skończyła studia i została graficzką. Mieszkała w Krakowie, zarabiała całkiem nieźle, ale nie pomagała mamie ani groszem. Kasiu radzi sobie przecież, mówiła, gdy pytałam ją o to przez telefon. Ale to także twoja mama, próbowałam tłumaczyć. No i co z tego? Ty zawsze wszystko robiłaś, to po co mam się mieszać? I wtedy zrozumiałam. Nie byłam potrzebna. Byłam wygodna. Rok temu mama zachorowała na cukrzycę. Nie była to choroba śmiertelna, ale wymagała regularnej kontroli i leków. Naturalnie, zwróciła się do mnie o pomoc finansową. Kasiu, wiesz, że nie mogę sobie pozwolić na prywatną opiekę medyczną, powiedziała przez telefon. A w N F Z kolejki są straszne. Zgodziłam się pokryć koszty prywatnego leczenia. Kolejne pięćset złotych miesięcznie do mojego budżetu obciążeń rodzinnych. Ale tego razu postanowiłam sprawdzić coś, co nigdy wcześniej nie przyszło mi do głowy. Poszłam do banku i poprosiłam o szczegółowy harmonogram spłaty kredytu mamy. To, co zobaczyłam, wbiło mnie w ziemię. Zostały tylko trzy raty. Trzy raty po tysiąc złotych i kredyt będzie spłacony. Dwadzieścia lat płacenia. Dwadzieścia lat ograniczania się. Dwadzieścia lat odkładania własnego życia. A tu, na papierze, czarno na białym, zostały tylko trzy miesiące. Tego wieczoru nie mogłam spać. Przechodziłam po mieszkaniu i próbowałam zrozumieć, dlaczego mama nie powiedziała mi, że kredyt jest prawie spłacony. Dlaczego nie było rozmowy o tym, że za trzy miesiące będę wolna od tego zobowiązania. Zadzwoniłam do niej następnego dnia. Mamo, sprawdziłam w banku. Zostały tylko trzy raty kredytu.
Cisza na drugim końcu słuchawki. No, tak, powiedziała w końcu. Dlaczego mi nie powiedziałaś? Bo, no, myślałam, że będziesz dalej pomagać. Dom potrzebuje remontów, ja jestem już stara, Agnieszka ma swoje życie. Poczułam, jakby ziemia usuwała mi się spod nóg. Mamo, przez dwadzieścia lat płaciłam kredyt na twój dom. Zrezygnowałam z życia z mężem, z własnego mieszkania, z podróży, z wszystkiego. I ty planowałaś, żebym płaciła w nieskończoność? Kasiu, nie bądź egoistką. Rodzina to rodzina. Egoistka. Po dwudziestu latach płacenia za dom, w którym nawet nie mieszkałam, byłam egoistką za to, że chciałam w końcu żyć własnym życiem. Tej nocy napisałam długi e-mail do Tomka. Przeprosiłam go za wszystko, wyjaśniłam sytuację i spytałam, czy jest jeszcze szansa na nasz związek. Jego odpowiedź przyszła następnego dnia. Kasiu, czekam na ciebie. Zawsze czekałem. Dwa miesiące później, w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, wpłaciłam ostatnią ratę kredytu. Siedziałam przy komputerze, wpisywałam dane do przelewu i czułam dziwną mieszankę ulgi i żalu. Ulgi, że to koniec. Żalu za tyle straconych lat. Po potwierdzeniu przelewu napisałam wiadomość do rodzinnej grupy na WhatsAppie. Właśnie spłaciłam ostatnią ratę kredytu mamy. Strzelający pojemnik z serpentyną. Odpowiedź mamy przyszła po kilku minutach. Dziękuję, Kasiu. Jesteś cudowną córką. Duże czarne serce. Ale to, co napisała Agnieszka pół godziny później, zmroziło mi krew w żyłach. To, teraz jest ci coś winna? Twarz z uśmieszkiem. Wpatrywałam się ten komunikat, nie mogąc uwierzyć w to, co czytam. Dwadzieścia lat mojego życia. Dwadzieścia lat po tysiąc złotych miesięcznie. Dwadzieścia lat, kiedy mogłam podróżować, kupić własne mieszkanie, zbudować normalne życie z mężem. I moja siostra, ta, którą mama rozpieszczała przez całe życie, pyta, czy mama jest mi coś winna. Zadzwoniłam do Agnieszki natychmiast. Co to miało znaczyć? Zapytałam bez przywitania. Co? Udawała zdziwioną. Ta wiadomość. Co jest mi mama winna? No, nic przecież, zaśmiała się. Ty dobrowolnie płaciłaś ten kredyt. Nikt cię nie zmuszał. Dobrowolnie? Miałam osiemnaście lat, gdy mama powiedziała, że potrzebuje pomocy. Byłam dzieckiem. Kasiu, przesadzasz. Pomagałaś rodzinie, to normalne. A ty? Dlaczego ty nigdy nie pomagałaś? Bo nie musiałam. Ty wszystko robiłaś. W tamtej chwili wszystko do mnie dotarło. Ja nie byłam ważnym członkiem rodziny.
Ja byłam bankomatem. Wygodnym, niezawodnym, nigdy nie zawodzącym bankomatem. Agnieszka, powiedziałam spokojnie, mama mieszka w domu wartym dzisiaj przynajmniej sześćset tysięcy złotych. Dom, który ja spłacałam przez dwadzieścia lat. Dom, w którym nigdy nie mieszkałam. I ty pytasz, czy jest mi coś winna? No to co, chcesz teraz pieniędzy od starszej kobiety? W jej głosie pojawiła się agresja. Nie chcę pieniędzy. Chcę uznania. Chcę, żeby ktoś w tej rodzinie powiedział, dziękuję ci, Kasiu, za to, że poświęciłaś swoje życie dla nas. Kropka. Ale mama ci dziękowała. Mama dziękowała mi za ratę. Jak automatu, który wykonuje swoją funkcję. Rozłączyłam się i usiadłam na podłodze swojej kawalerki. Po raz pierwszy od lat płakałam. Nie z żalu, nie z rozpaczy. Płakałam z ulgi. W końcu wszystko zobaczyłam jasno. Następnego dnia napisałam długi list do mamy. Wyjaśniłam jej wszystko, swoje uczucia, swoje poświęcenia, swoją potrzebę uznania. Napisałam też, że wyjeżdżam do Niemiec, do Tomka i że muszę w końcu zacząć żyć własnym życiem. Mama zadzwoniła wieczorem, płacząc. Kasiu, nie wyjeżdżaj. Kim ja będę bez ciebie? Będziesz matką, która wychowała córkę na niezależną kobietę, odpowiedziałam. Będziesz kobietą, która ma dom bez kredytu i córkę mieszkającą w tym samym mieście co ty. Kropka. Agnieszka ma swoje życie. To doskonała okazja, żeby je z nią dzielić. Wyjechałam do Berlina w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tomek odbierał mnie z lotniska, trzymał mnie długo w objęciach i szeptał, tak bardzo za tobą tęskniłem. Pierwsze miesiące były trudne. Musiałam nauczyć się żyć dla siebie. Wybierać filmy, które chcę oglądać. Kupować ubrania, które mi się podobają, nie patrząc na cenę. Planować weekend, nie myśląc o tym, czy mama będzie potrzebować pomocy. Ale przede wszystkim musiałam nauczyć się nie czuć winy za swoje szczęście. Mama dzwoniła co tydzień. Opowiadała o swoim życiu, o sąsiadkach, o pogodzie. Nigdy nie wspominała o pieniądzach, jakby nagle zapomniała, że przez dwadzieścia lat były głównym tematem naszych rozmów. Po trzech miesiącach zadzwoniła Agnieszka. Kasiu, powiedziała, a w jej głosie słychać było coś, czego nigdy wcześniej nie słyszałam, niepewność. Mama ciągle o tobie mówi. I chyba zaczyna do mnie dzwonić, gdy potrzebuje pomocy. To dobrze, odpowiedziałam. Ale ja nie wiem, jak to robić. Jak pomagać? Agnieszka, masz trzydzieści lat. Czas się nauczyć. Może, może mogłabyś mi pomóc? Pokazać, jak to się robi? Po raz pierwszy w życiu moja młodsza siostra prosiła mnie o radę, a nie o pieniądze. Dobrze, zgodziłam się. Ale pod jednym warunkiem. Jakim?
Nie będę już bankomatem tej rodziny. Będę siostrą, córką, ale nie źródłem finansowania. Przez następne miesiące rozmawiałyśmy regularnie. Uczyłam Agnieszkę, jak budować relacje z mamą opartą na uczuciach, a nie na transakcjach. Jak być pomocną, ale nie wyzyskiwaną. Jak mówić nie w sposób, który nie niszczy więzi. Mama także się zmieniała. Zaczęła mówić o swoich uczuciach, a nie tylko o potrzebach. Opowiadała o tym, jak jest dumna z tego, co osiągnęłam, a nie o tym, czego potrzebuje ode mnie. Kasiu, powiedziała podczas jednej z rozmów, przepraszam cię za wszystkie te lata. Nie wiedziałam, jak bardzo cię wykorzystuję. Myślałam, że to normalne, rodzice czasem potrzebują pomocy dzieci. Mamo, pomoc to jedno. Ale ja nie pomagałam, ja żyłam twoim życiem zamiast swojego kropka. Wiem to teraz. I wiem też, że najlepszą matką będę wtedy, gdy ty będziesz szczęśliwa. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Tomek oświadczył mi się ponownie. Tym razem na plaży w Hiszpanii, podczas naszego pierwszego prawdziwego urlopu od dziesięciu lat. Kasiu, powiedział, klękając na jednym kolanie, chcę spędzić z tobą resztę życia. Ale tym razem tylko z tobą kropka. Płakałam ze szczęścia, gdy zakładał mi pierścionek na palec. Ślub wzięliśmy w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dokładnie rok po spłaceniu kredytu. Mama przyjechała do Berlina, pierwszy raz w życiu wsiadła do samolotu. Agnieszka była moją druhną. Podczas tostu mama powiedziała: Kasia, przez lata myślałam, że najlepsza córka to ta, która poświęca się dla rodziny. Dzisiaj wiem, że najlepsza córka to ta, która jest szczęśliwa. Dziękuję ci za wszystko, co dla mnie robiłaś. Ale jeszcze bardziej dziękuję ci za to, że w końcu zaczęłaś żyć dla siebie. Kropka. Dziś mieszkam z Tomkiem w pięknym mieszkaniu w centrum Berlina. Pracuję jako konsultantka finansowa i pomagam kobietom w sytuacjach podobnych do mojej, kobietom, które zatracają siebie w pomaganiu innym. Mama nadal mieszka w swoim domu w Radoniu. Agnieszka odwiedza ją co weekend, pomagają sobie nawzajem, budują normalną relację matki z córką. A ja? Ja je odwiedzam raz na miesiąc, jako gość, jako kochana córka, ale nie jako osoba odpowiedzialna za ich życie. Mija już prawie rok od dnia, gdy spłaciłam ostatnią ratę kredytu. Rok, w którym nauczyłam się żyć własnym życiem. Rok, w którym zrozumiałam, że miłość to nie poświęcenie siebie dla innych, ale budowanie zdrowych granic, które pozwalają kochać bez szkody dla siebie. Jeśli jesteś kobietą, która płaci za życie innych, pamiętaj, twoje życie też się liczy. Twoje marzenia też są ważne. I nie jesteś egoistką za to, że chcesz być szczęśliwa. A jeśli ktoś w twojej rodzinie pyta cię, czy jest ci coś winien po latach twojego poświęcenia, odpowiesz może tak, jak ja odpowiedziałam Agnieszce miesiąc temu, gdy zadzwoniła z przeprosinami. Nie, nic mi nie jesteś winna. Ale jestem ci wdzięczna za to, że dzięki temu pytaniu w końcu zrozumiałam, kim naprawdę jestem. Nie bankomatem.
Nie narzędziem. Po prostu Kasią, która zasługuje na szczęście. Czasami najlepsze, co możemy zrobić dla rodziny, to przestać się dla niej poświęcać. Bo tylko wtedy nauczą się nas cenić jako ludzi, a nie jako źródło pomocy. Jeśli ta historia dotknęła cię w jakiś sposób, podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Może twoja historia pomoże innej kobiecie zrozumieć, że ma prawo do własnego życia. Zostaw łapkę w górę, jeśli uważasz, że więcej kobiet powinno usłyszeć takie historie, i subskrybuj nasz kanał. Razem możemy wspierać się w budowaniu zdrowych granic z rodziną. Pamiętaj, kochać można bez poświęcania siebie. I czasami największą miłość okazujemy wtedy, gdy w końcu mówimy dość.